W minioną niedzielę w Gminnym Ośrodku Kultury w Niedzicy odbyła się cecyliada. Podczas tego kulturalno-religijnego wydarzenia swoje umiejętności muzyczne prezentowały parafialne schole i zespoły. Duchowego wsparcia jak co roku udzielała uczestnikom święta Cecylia.
Święta Cecylia, e, dziewica i męczennica chrześcijańska trzeciego wieku, często w ikonografii kościelnej przedstawiana jako kobieta na, e, grająca na harfie, stąd patronka muzyki chrześcijańskiej.
Cecyliada to nie tylko muzyczna rywalizacja. Organizatorzy położyli nacisk na duchowe znaczenie śpiewu, który powinien być stałym towarzyszem modlitwy każdego chrześcijanina.
Jest to jakaś, jakieś dzieło w kościele potrzebne i ewangelizujące, ubogacające życie duchowe chrześcijanina. Przez piosenkę, przez treść pieśni kościelnych mamy też jakiś przekaz, jakieś wartości. Łatwiej nam czasami przeżyć Eucharystię. Może bez tego elementu byłoby bardziej ubogo w kościele.
Cytując świętego Augustyna, kto śpiewa, dwa razy się modli. To hasło trwale przyświeca każdej cecyliadzie. Powinno także towarzyszyć wszystkim chrześcijanom. Dzięki cecyliadzie i podobnym wydarzeniom śpiew religijny jest sukcesywnie popularyzowany.